Już od dobrych kilku tygodni korzystam z Nintendo Switch dwa i przy okazji natknąłem się tutaj na kilka naprawdę interesujących funkcji, które warto znać. Ach, nie wiem, czy wiecie, ale konsola oferuje również szybkie odnajdywanie kontrolerów, gdy te znikną z pola naszego widzenia. Wszystko, co musicie zrobić, to przejść do osobnego menu dla kontrolerów, a następnie wybrać drugą pozycję Szukaj kontrolerów. Tutaj wyświetla Wam się ich aktualny status. By odnaleźć jeden z nich, wystarczy przytrzymać dłużej palec na ikonie i w ten sposób wyzwolicie sygnał dźwiękowy oraz wibracje, co z pewnością pomoże w szybkim zlokalizowaniu kontrolera. Jeżeli tak jak ja jesteście przyzwyczajeni do układu przycisków z kontrolera na przykład PlayStation, to tutaj jest możliwość zamiany przycisków A i B. W tym celu wystarczy wejść do ustawień, a następnie do sekcji kontrolery i akcesoria. I tu interesuje nas polecenie Swap A and B. Wiecie, że przycisk do robienia zrzutu ekranu ma również drugą funkcję? Otóż kiedy przytrzymacie go dłużej, to wówczas do waszej galerii powędruje klip wideo ukazujący ostatnie trzydzieści sekund waszej rozgrywki, którą możecie potem przekazać sobie bezpośrednio do aplikacji mobilnej Nintendo, skąd łatwo będzie wam przesłać swoje wyczyny do znajomych. A wy jakie polecacie funkcje dla Nintendo Switch dwa? Koniecznie dajcie znać w komentarzu.